Czy szukając nowego samochodu zastanawiałeś się, jaki silnik wybrać i czy jego moc będzie wystarczająca? Jeśli tak, to w Nexauto mamy dla Ciebie rozwiązanie. Chip tuning silnika. Profesjonalnie wykonany znacznie podnosi komfort jazdy bez ryzyka uszkodzenia jednostki napędowej Twojego samochodu. Jednak zanim dokonamy jakiejkolwiek modyfikacji, najpierw zadbamy o dobry stan Twoich opon oraz rewitalizację układu hamulcowego. Przenieśmy się zatem do fabryki mocy i sprawdźmy, jak wydobyć to, co dotąd było przed nami ukryte.
Witam serdecznie, nazywam się Tomasz Pirowski i jestem właścicielem V-tech Tuning z siedzibą w Krakowie. Zajmujemy się zwiększaniem osiągów samochodów osobowych, jak również maszyn i ciężarówek. Modyfikacje samochodu, czyli zarówno chip tuning, jak i dołożenie dodatkowego urządzenia w postaci powerboxa, zwiększają jego osiągi, czyli przyspieszenie i moc maksymalną. Pozwala to nam podróżować szybciej, wyprzedzać sprawniej, częstokroć też decyduje o bezpieczeństwie. Ze względu na to, że część samochodów ma bardzo długą gwarancję, bardzo często wybierany jest tuning w postaci zewnętrznego modułu, który nie narusza tej gwarancji i znajduje się poza głównym sterownikiem silnika. Natomiast typowy chip tuning polega na zmianie programu sterującego silnikiem. Jeżeli liczymy na bardzo duże osiągi, nie do pobicia będzie rozwiązanie chip tuningowe, czyli wymiana oprogramowania. Zawsze uzyskuje ono nieco wyższe parametry niż parametry możliwe do uzyskania za pomocą zewnętrznego modułu. Modyfikacja sterownika silnika dzieli się na kilka etapów. Najpierw samochód musi zostać sprawdzony pod względem diagnostyki, jak również zmierzony za pomocą hamowni podwoziowej. Hamownia podwoziowa to jest urządzenie, na którym samochód może pokazać swoje pełne osiągi w całym zakresie obrotu. Następnie, kiedy upewnimy się, że parametry samochodu są nienaganne, możemy przystąpić do następnego etapu, czyli odczytania zawartości sterownika. Taka zawartość sterownika jest to po prostu plik w postaci cyfrowej, który następnie jest modyfikowany przez specjalistę. Korzystamy ze sprawdzonych wzorców. Jeżeli dany rodzaj samochodu był już badany wcześniej, wykorzystujemy również tą wiedzę, natomiast dopasowujemy ostateczne ustawienia do kondycji samochodu, do oczekiwanych osiągów, do konkretnego zastosowania.
Następnym etapem jest umieszczenie programu z powrotem w sterowniku. Jest to oczywiście już program zmodyfikowany, czyli potocznie mówiąc wgranie programu do sterownika. Następnie następuje weryfikacja założeń, czyli mierzymy samochód powtórnie. Tym razem już powinien on zaprezentować wyższe osiągi i upewniamy się, że jest to prawda. Sprawdzamy jednocześnie, czy odpowiednia jest temperatura spalin, czy warunki pracy silnika są nienaganne, tak aby zapewnić żywotność silnikowi, aby nie było żadnego ryzyka związanego z podniesionymi osiągami. W momencie, kiedy wszystko zostało sprawdzone, samochód może zostać przekazany klientowi. Zewnętrzne urządzenie, Powerbox, jest alternatywą w stosunku do chip tuningu i nie może być wykonywane jednocześnie. Natomiast modyfikuje ono część sygnałów zewnętrznych docierających do sterownika lub też od sterownika silnika do urządzeń wykonawczych, np. wtryskiwaczy, i w ten sposób modyfikuje osiągi, czyli moment i moc silnika. Modyfikacje sterowników silnika oraz instalowanie powerboxów jest bardzo bezpieczne w sytuacji, jeżeli nie oczekujemy bardzo, bardzo dużych przyrostów mocy. Ciężko oczekiwać od producenta silnika, że pozostawione rezerwy będą na poziomie 50%, ale racjonalne 20%, czy powiedzmy około 10 do 30%, będzie odpowiednie. Oczywiście różnić się to może w zależności od modelu i rozmiaru silnika w samochodzie. Jedne silniki są na początku swojej drogi życiowej i posiadają większe rezerwy, inne zostały już przez producenta wzmocnione i ich rezerwy są mniejsze. Profesjonalnie wykonany chip tuning jest całkowicie bezpieczny dla silnika. Należy pamiętać o tym, jakie silnik ma rezerwy, jakie ma możliwości. Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie Państwa wątpliwości i że Wasz zmodyfikowany samochód dostarczy Wam bardzo dużo radości z jazdy.
Teraz jest już wszystko jasne. Nexauto spełni wszystkie Twoje oczekiwania.